Cześć, tu Mikołaj z bloga Comixxy. Zapraszam Was na kolejny film o kolekcji Rękawica Nieskończoności od De Agostini. Otrzymałem właśnie osiemnastą paczkę i z chęcią podzielę się Wami, jaka jest jej zawartość oraz jak wygląda proces składania kolejnych części. Zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy tradycyjnie od przedstawienia zawartości paczki. Zapraszam Was na unboxing. Kolejna wielka paka od De Agostini z rękawicą nieskończoności. E, tym razem paka jakoś bardziej obszarpana. Nie wiem, pewnie kurier rzucił i poszło. Ale zobaczmy, co też mamy w środku. Dobra, jedziemy. <gasps> Wreszcie pięćdziesiąty piąty numer. Ło! Gdzie, gdzie, gdzie? Jest! Będę mógł wreszcie złożyć dłoń. E, co mówię? E, palec. Jejku, ale wrażenie aż mnie zatkało. Oh my god. Brakujący numer. Ok, czy mogę ruszyć paczkę piętnastą i pójść do przodu z palcem. E, zwanym fakalcem. E, żeby się fajnie rymowało. Dobra, ale zobaczmy, co mamy jeszcze więcej, bo jest tego dobra. Oho, ho, więcej. Według spisu od siedemdziesiątego do siedemdziesiątego piątego numeru. Zejdziemy po kolei. Jakaś duża część. Bardzo masywna. Ale się cieszę. O, mamy kolejny kamień, na to wychodzi. To za chwilę zobaczymy w gazetce, który to jest. Mm, to są elementy pewnie jakiegoś palca, bo widzę, że jest czubek palca. Kolejny palec zaczynamy. Jakiś pewnie bok rękawicy, jakiś drobny element, jakieś śrubki jakieś inne. Okej, intrygujące. I to pewnie od kamienia, tak, od kamienia. No, to się dosyć mocno składa. Trzeba się wysilić. Intensywnie, ale dobra. E, o, of course. Fajne jest to, że dostajemy z bateryjki. Nie trzeba kupować własnych. Więc jest świetnie. O, wow. Myślałem, że De Agostini tego nigdy nie wyślę, ale dosłali, więc kurczę, ale jestem mega zadowolony. Przy okazji paczka dziurawa. Coś... Kurde, kurier musiał dosłownie tym rzucać. A widzę, że od tyłu. Okej, to jest pięćdziesiąty piąty numer. Zeszyt brakujący. Middle finger, czy palec środkowy.
Nareszcie razem ze mną. Nareszcie ze mną. Mogę sobie pośpiewać? Mogę, tak się cieszę. Eee, o Thanosie. Jeszcze raz, Boże, aż jestem w szoku. Eee, nowy Adam Warlock. Historia. Eee, tego komiksu nie było w Polsce. Ciekawe. O, to jest pomiędzy tym, tutaj widzę. Okej. Muszę sobie doczytać, bo jestem ciekawy. E, tu sobie poskładam różne części, które już mam. Są tylko dwie, ale tam jeszcze z poprzednich numerów są. Okej. Radiator. No właśnie, radiator. To jest niesamowity. To jest trochę już właśnie, ten numer jest zaległy. Dosłownie już kilkanaście numerów wcześniej, więc się dowiemy, gdzie wyglądało. To jest stary wygląd rękawicy, bo teraz to zupełnie inaczej wygląda. A jak? Za chwilę pokażę Wam. Mamy numer siedemdziesiąty już, to jesteśmy na bieżąco. Side of the forearm. Aha, okej. Czyli bok przedramienia. Czyli gdzieś tutaj będziemy iść. Jeszcze pokażę za chwilę dokładnie. Co tu mamy? Plan Thanosa. Ok, czyli nawiązanie do filmu. Idziemy do filmu tym razem. Kinowe uniwersum Marvela. Mamy forearm. I co? I tyle. <laughs> To jest <laughs> naprawdę dowcipu. Wielka zmiana, wielka zmiana i pff, dokładnie. Bo oni sobie na razie nie robimy, na to wychodzi. Okej, dobra. To za dużo nie będzie na filmie z montażem. Side of the forearm. Dwie części. Czyli dwie części, dobra. God Query. Czy o Thanosie więcej historii. Future of the Tain. To jest tyle zeszytów. Czy nie przypadkiem jakiś... To jest fragment jakiegoś runu chyba. Bo coś kojarzę te sceny. Ciekawe. Okej, mamy. A, patrzcie, po co są te części? To się tak składa ładnie. Czy będzie wsadzone? To nie jest chyba mocowane jeszcze. Hmm, ciekawe. Corsair. Chris, o, właśnie, Christopher Summers, czyli ojciec Scotta. Nie tylko. Bo jeszcze ma dwójkę dzieci. No, właśnie jestem ciekaw, czy wiecie. Piszcie w komentarzach, czy wiecie, kto jest pozostałymi dwoma synami. Donny Cates. Kurczę, Donny Cates. Ten, to napisał rany świetne. Ten... To jest w ogóle, to wam zdradzę, bo to jest rewelacja, to jest Punisher z przyszłości.
Raczej, no, to jest Cosmic Ghost Rider. O, tak nazwijmy to. Jest to w Polsce wydane. Jeden z <laughs> najciekawszych i najbardziej oryginalnych runów, bo Donny Cates nie ma żadnych granic. Okay, trzecia część Side of the Forearm. Sovereign of the Future. Znowu. To jest jakiś tutaj pewnie fragment runu. Tak, to jest właśnie Last Saga. To jest, mi się zdaje, ta cała saga Thanosa pisanego przez Donny Catesa, tak? Nie, Jeffa Lemire'a. O, wybaczcie. Johnny Lemire też pisał to. To zostało nawet w Polsce. Takie grube tomiszcze. Parę fajnych rzeczy tu jest napisanych. Lady Death. Okej, mamy tak, tak. No i to się łączy. Okej, wiedziałem. To się z boku tutaj połączy jakoś ładnie, cyk, cyk. I mamy tutaj do góry i przekręcamy. Czyli będziemy mieć e, ten bok już w całości, bo e, to jest liche na razie przed składaniem. Połączone chyba na jedną, dwie śrubki i będzie w taki sposób. Pięknie, dobra. To zobaczymy później na filmie. E, Mephisto. To jest Comic Ghost Rider, czy osobny będzie o tym jednak wpis. Tak. E, świetna historia. Przy okazji parę zagadek. Gerry Duggan, no właśnie, gościu, który wszystko tutaj pięknie miesza. Mm, ciekawy scenarzysta. Pisze aktualnie X-Menów, które wydawane są w Polsce. Zobaczymy. Baby Thanos Must Die. Dylemat. Pamiętam z tych komiksów. E, Soul Stone. Kamień duszy. Ok. Mamy Soul Stone. Pięknie. I też mamy Baby Thanos Must Die. <laughs> To był dobry też motyw. To jest wydane w Polsce. Możecie sobie poczytać o tym. Tak wspomniałem, to jest stary Punisher. Widać to po logo. I tu robimy sobie kamień duszy. Już tyle kamieni, że ho, ho, ho. Będziemy mieć raz, dwa, trzy, cztery kamienie z pięciu i sześciu. Dzisiaj, ojejku, co ja mówię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześciu kamieni będzie. Prawie wszystkie, jeszcze jeden będzie super. Lia, The Skrull Infiltrator. A, jest też jeszcze ze Skrulli, okej. Czy Skrulli? E, Geoff Shaw, Cosmic Potential. Też dobrze pisał. No dobra. Tyle. Nie pamiętam za bardzo jak, ale okej. Countdown to Infinity, czyli liczenie do nieskończoności. O czym to było? Nie wiem, czy zostało dane w Polsce. Chyba nie. Albo to jest ten przed runem? O, to jest do sprawdzenia jeszcze. Tak na świeżo otwieram, to nie do końca kojarzę. Ale co kojarzę, to chyba, że z tego, że to jest coś przed Strażnikami Galaktyki chyba.
Ale trzeba sprawdzić. Ok, tu bawimy się dalej składanie kamienia nieskończoności. Mam bateryjki, C C C, tu sobie montujemy sobie magnesiki i będzie. I cyk, będzie świeciło się na pomarańczowo. Shalla-Bal. No właśnie, czyli to jest ukochana Silver Surfera. I ponoć to będzie też zresztą bohaterka główna Fantastic Four, czyli Fantastycznej Czwórki od Marvela teraz. Joe Michael Straczynski. Tak, świetna rzecz. Świetny Thor. Świetna Fantastyczna Czwórka. Nie wydano jeszcze w Polsce, może dadzą. I Squadron Supreme. Ale teraz jeszcze jest Spider-Man przede wszystkim. Tak, Spider-Man, czy wydaje Egmont aktualnie. Tak to nagrywam. I tyle. The Ring Finger. Ciekawe określenie na palec. E, Gathering of the Gems, czyli zbieranie. To jest, no właśnie, Infinity Countdown, dokładnie. A, okej, czy to jest to? Czy to są Strażnicy Galaktyki i było coś takiego. Zostało to wydane w Polsce. I co, składamy ten palec. Tak jest, składamy ten palec. Na razie tylko czubek. I tu mamy ten palec. No, nie, nie umiem robić tak. Opal Luna Saturn. Cyk, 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 mamy. Kim ona jest? Captain Britain Forces, okej. A, okej, już wiem teraz. Pepelara Geniusz. Wielu, okej, okay, Swords. Pięknie. Czyli w X-Menach to było. Okej, też do przyjrzenia się. Nie kojarzę, ale do odkrycia. Dobra. Tyle z pokazywania zawartości części i wreszcie ta moja upragniona część brakująca. A, gdzie ona jest? Jest u nas, jeszcze raz pokażę. Brakujący numer pięćdziesiąt pięć, paczka piętnasta, wreszcie kompletna. Jest. Będę działać. No kurczę, nareszcie chcę się powiedzieć. Otrzymałem brakujący numer pięćdziesiąt pięć i mogę przystąpić do montażu brakujących części. No kurczę. No kurczę, no kurczę. Tak się cieszę. No dobra, ale do rzeczy. Zapraszam Was na pokaz montażu kolejnych części. Tym razem będą to zaległe elementy z paczki piętnastej oraz cała osiemnasta.
Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie dajcie w komentarzach, co myślicie o tej rękawicy, jak Waszym zdaniem się ona prezentuje. Ja już dziękuję Wam za seans i do zobaczenia. Na razie!